Wójt gminy Radzanowo z wotum zaufania i absolutorium za wykonanie budżetu za 2024 rok. Radni gminy zdecydowali o tym jednogłośnie.
Absolutorium, czy też dyskusja na temat raportu o stanie gminy jest to takie podsumowanie naszej działalności w roku ubiegłym, roku 2024. Uważam, że był dobrym rokiem dla naszego samorządu. Wiele udało nam się zrobić, przede wszystkim zadań inwestycyjnych, między innymi zadania drogowe, czy też zadania związane z oświatą, ale również udało nam się wdrożyć działania, które efekt przyniosą dopiero za kilka lat. Wykonaliśmy wiele projektów, rozpoczęliśmy starania o znaczne środki finansowe, czyli rok 2024 da nam możliwość dalszego dynamicznego rozwoju. Tak jak powiedziałem, był to rok dobry, natomiast my poprzeczkę stawiamy sobie zawsze bardzo wysoko i postaramy się ją przeskoczyć. To wójt otrzymuje absolutorium, ale przecież to wszystko, co dzieje się w gminie, to nie jest tylko moja zasługa, to jest przede wszystkim zasługa radnych oraz moich współpracowników. To dzięki nim gmina Radzanowo staje się przyjazna, bezpieczna dla naszych mieszkańców. To dzięki nim się rozwija i w tym miejscu dziękuję wszystkim pracownikom Urzędu Gminy, pracownikom naszych jednostek organizacyjnych, a w sposób szczególny dziękuję pani skarbnik, która dba o finanse i budżet gminy Radzanowo.
Ta sesja to wyjątkowo ważny moment w życiu naszej gminy, podkreśla skarbnik.
Jest dla mnie ważne, bo to jest też poniekąd i moja zasługa, nie będę skromna. No i oczywiście wszystkich pracowników, nie tylko urzędu, ale pracowników wszystkich jednostek organizacyjnych naszych. Bo to wszystko składa się na pracę. Planowaliśmy większy deficyt, okazało się, że ten deficyt się znacznie zmniejszył. Dostaliśmy środki zewnętrzne i w tym roku realizujemy dalej określone zadania inwestycyjne i nie tylko.
Naszymi działaniami pokazujemy, że umiemy współpracować, zaznacza przewodnicząca Rady Gminy.
Podstawą jest dobra współpraca. Ta współpraca, która jest w wielu płaszczyznach, jeśli chodzi o gminę, to jest podstawa, dlatego że każdy z nas, realizując jak gdyby swoją politykę, no nie jest w stanie wpłynąć na dobry wynik gminnego budżetu. A tu jednak mamy lidera, lider bardzo dobrze prowadzi gminę, a my go wspieramy głosem doradczym, dyskutowaniem na komisjach. I to jest ważne, to jest najważniejsze, żeby właśnie dobry wynik robić budżetowy, a ten wynik jest naprawdę dobry, dlatego że dość duży udział środków własnych, płynność finansową nam to zapewnia, a także możliwości inwestowania Zarówno z środkami pozabudżetowymi, tak? Dobra współpraca też między szczeblami samorządu wyższego, czyli między, prawda, powiatem, a także i województwem, marszałkiem województwa mazowieckiego. To jest klucz do sukcesu.
Dodajmy, miniony rok na terenie gminy obfitował w wiele ważnych dla samej gminy oraz mieszkańców inwestycji. To m.in. nowe przedszkole w Rogozinie, nowe drogi, inwestycje w bezpieczeństwo, a także oświatę. Już oficjalnie w Rogozinie działa nowe miejsce dla miłośników sportów ekstremalnych. W dniu otwarcia skatepark przyciągnął tłumy.
Żeby się bawić.
Jest bardzo fajnie, jest dużo miejsca i naprawdę mega fajnie się jeździ. Tak, będę. Już nieraz tutaj byłam, jest bardzo fajnie.
Bardzo często tutaj właśnie jestem, bo właśnie bardzo lubię jeździć na rolkach i tutaj bardzo dobrze się jeździ i bardzo polecam tutaj przyjeżdżać.
Były warsztaty dla lubiących jeździć na hulajnodze, na rolkach. Było również uroczyste otwarcie skateparku.
Skatepark w Rogozinie jest to taka inicjatywa, która powstała już kilka lat temu. Dzięki pozyskanym funduszom z samorządu województwa mazowieckiego w ubiegłym roku udało nam się go w sposób znaczący rozbudować. W tym roku jeszcze kończyliśmy dodatkowy podjazd, ale to nie jest koniec, ponieważ tak naprawdę to, co tu powstało, jest to zaledwie 1/3 tego, co chcemy docelowo wybudować, ale jak widać, dzieci już są zadowolone, bardzo dużo się tu dzieje. Również popołudniami na co dzień dzieje się tu bardzo dużo, tak więc można śmiało powiedzieć, że była to trafiona inwestycja.
To miejsce pozwoli jeszcze bardziej integrować się mieszkańcom.
Mamy plac zabaw dla małych dzieci, mamy plac taki rekreacyjny, siłownię dla starszych, jest tężnia, no a dla młodzieży jednak nie było takiego miejsca, więc no bardzo, bardzo potrzebne. Widać zainteresowanie tutaj w ciepłe dni, naprawdę nie można się wręcz ruszyć. Dodatkowo będzie jeszcze drugi etap rozbudowy skateparku, więc będzie on o dodatkowe atrakcje poszerzony. Już stanęły stoły do tenisa stołowego. Też planujemy jeszcze dodatkowe bujaczki na placu zabaw, także cały czas tutaj inwestujemy w ten teren.
Bardzo się cieszę, że powstają na terenie powiatu takie miejsca, mówił starosta płocki.
Strzał w dziesiątkę i tu na pewno trzeba pochwalić zarówno pana wójta Piotra Jakubowskiego, jak i władze gminy oraz lokalnych pasjonatów właśnie takich sportów, że skatepark powstał tu w Rogozinie. Nie mamy takich miejsc dużo na terenie powiatu. Liczę na to, że będą w przyszłości powstawały kolejne, ponieważ widać, że najmłodsi mieszkańcy potrzebują takiego obszaru, gdzie będą mogli uprawiać właśnie te sporty ekstremalne, czyli deska, hulajnogi, rolki. To jest teraz na topie i tu w Rogozinie widać, że dzisiaj to jest takie centrum, w którym można aktywnie spędzić czas.
Trzeba pamiętać, że znajomi, dobra zabawa w takim miejscu jest ważna, ale najważniejsze jest bezpieczeństwo.
Ochraniacze i kask przede wszystkim, tak? To jest minimum bezpieczeństwo, to jest skatepark. Nieważne, czy oni jeżdżą po skateparku, czy będą się przemieszczać już niedługo po ścieżkach w sensie rowerowych, które nam złączą Rogodzino z Płockiem, no bo takie są Więc jakby zawsze na rowerze, na rolkach, na hulajnodze, na deskorolce zakładamy kaski. To jest wtedy jakby rzecz, która jest obowiązkowa.
Przypomnijmy, nowa przestrzeń powstała w ramach inwestycji, która kosztowała ponad 250 tysięcy złotych. Gminna Rada Pożytku Publicznego to nowość w gminie Radzanowo, ale będzie pełniła ważną rolę w życiu mieszkańców.
Jest to organ doradczy i opiniotwórczy, który ma pomóc współpracy między organizacjami pozarządowymi działającymi na terenie gminy Radzanowo, a samorządem gminy. W kwietniu tego roku przedstawiciele organizacji pozarządowych złożyli wniosek do pana wójta o powołanie takiej rady na podstawie ustawy o pożytku publicznym i o wolontariacie. W związku z czym w maju na sesji Rady Gminy Rada podjęła takową uchwałę, że powołuje do życia Gminną Radę Pożytku Publicznego na terenie gminy Radzanowo. W skład tej rady będą wchodzili przedstawiciele pana wójta, przedstawiciele Rady Gminy Radzanowo oraz przedstawiciele organizacji pozarządowych. Każda organizacja uchwałą zarządu podejmie decyzję o oddelegowaniu dwóch osób, które będą wchodziły w skład tej rady. Myślę, że we wrześniu pochylimy się nad programem współpracy gminy Radzanowo między organizacjami pozarządowymi z organizacjami na 2026 rok, że tu najbardziej nam zależy na opinii i współpracy z tymi organizacjami, ponieważ to oni pracują w terenie między swoimi sąsiadami, znajomymi i to jakby oni mogą nam wskazać, co najbardziej i gdzie jest potrzebne do dobrej współpracy.
Do końca czerwca powinno odbyć się pierwsze posiedzenie Gminnej Rady Pożytku Publicznego. Wówczas wybrany zostanie zarząd oraz uchwalony statut. Kolejne środki finansowe dla sołectw gminy Radzanowo, tym razem to 90 tysięcy złotych.
Pozyskane fundusze z samorządu województwa mazowieckiego przeznaczymy na remonty świetlic, czyli te miejsca lokalnej integracji, oraz oświetlenie solarne, czyli zwiększymy komfort i bezpieczeństwo naszych mieszkańców.
W ramach zadania prace odbędą się w sumie w 6 miejscowościach.
Świetlice w Białkowie, tam będziemy wymieniać zadaszenie, świetlica w Szczytnie oraz świetlica w Juryszewie. Te dwa ostatnie obiekty pełnią również funkcję remiz Ochotniczych Straży Pożarnych.
Z kolei nowe lampy solarne będą w miejscowościach Dźwierzno, Nowe Boryszewo i Woźniki Paklewy. Na koniec zaproszenie na wieczór sobotkowy w gminie Radzanowo to już tradycja. Impreza 28 czerwca na dziedzińcu Gminnego Ośrodka Kultury w Radzanowie.
Sobótka jak zawsze tradycyjnie zapraszamy już dzisiaj Państwa 28 czerwca. Myślę, że gdzieś od godziny 16 zaczniemy występem podsumowującym działalność naszego zespołu Silky Cat. To nam zacznie całą imprezę i ten tradycyjny sobótkowy pochód. Będzie oczywiście coroczny konkurs na najpiękniejszy wianek, który będziemy puszczać w naszym stawie.
I zatem gwiazda wieczoru, piękni i młodzi Dawid Narożny, także zapraszamy Państwa bardzo serdecznie już dzisiaj.
Szczegółowy plan wydarzenia poznamy już za chwilę. Jedno jest pewne, dobra zabawa gwarantowana.
Pierwsze duże wydarzenia już za nami, między innymi otwarcie skateparku oraz Gminny Dzień Dziecka. Te wydarzenia były głównie dedykowane dzieciom z terenu gminy. Natomiast już niedługo tradycyjna gminna Sobótka, czyli impreza, która odbędzie się właśnie przy Gminnym Ośrodku Kultury w Radzanowie. Natomiast w sierpniu największe wydarzenie w skali tego rocznego cyklu wydarzeń, czyli Dni Radzanowa. Drodzy Państwo, już teraz bardzo serdecznie zapraszam.